Nauczał raz w sabat w jednej z synagog, a była tam kobieta, która od 18 lat miała ducha niemocy. Była pochylona i w żaden sposób nie mogła się wyprostować. Gdy Jezus ją zobaczył, przywołał ją do siebie i rzekł: niewiasto, jesteś wolna od swojej niemocy. Położył na nią ręce i natychmiast się wyprostowała i chwaliła Boga. Nie wiem, czy zauważyliście, ale drży głos we mnie. Wiecie dlaczego? Bo jak widzę, co Pan Jezus uczynił wtedy i czyni dzisiaj, to jest przeogromna wdzięczność do Niego. Płynie z mojego serca. I kochani, to jest wspaniała wiadomość. Dlaczego to przeczytałem, kochani? 18 lat. 18 lat być pochylonym, nie móc się wyprostować. Przypomniało mi to moje życie. Ci, którzy mnie znacie, to wiecie dobrze, że 18 lat mojego małżeństwa było pochylone. Nie umieliśmy się wyprostować. Nie umieliśmy się podnieść. Kochani, ta kobieta przypomniała mi obraz, jak może człowiek być w niemocy, jak człowiek może być bez nadziei, jak człowiek może być, kochani, w strasznym bólu, nie tylko fizycznym, ale i duchowym. Ta historia tej kobiety pokazała mi, kochani, jak można być na pozycji przegranej. Jak to pochylenie zawęża nam obraz spojrzenia w innym kierunku, w stronę innych ludzi, Boga. Wyobrażacie sobie kobietę pochyloną. Przypomniał mi się też obraz z dzieciństwa, gdzie, bo też pochodzę ze wsi, gdzie widziałem taką kobietę, która chodziła o laseczce, bo ona się nie mogła podnieść. Wtedy jako dziecko nie zdawałem sobie z tego sprawy, ale <clears throat> kochani, jest to coś straszne, kiedy nie możemy spoglądać w górę. 18 lat męki, bólu, zawężenia horyzontu, patrzenia z innej perspektywy.
To jest coś straszne. To jest bardzo straszne. I kochani, wszystko człowiek widzi z dołu jest w pozycji przegranego, powalonego człowieka. I to mi pokazało, jakim kiedyś ja byłem człowiekiem. Kochani, człowiek, który jest pochylony, który jest na pozycji przegranej, ani nie jest partnerem, ani nie jest zachęceniem, ani wsparciem. Kochani, gdy to czytałem, gdy nad tym rozmyślałem, to sobie myślałem, co taka kobieta mogła przeżywać, co w tej kobiecie było takiego, że ona się pochyliła. I myślę sobie, że czasem w chorobach somatycznych nie jest wszystko ok. To jest czasem choroba niemocy, choroba duszy, choroba złej perspektywy na inne spojrzenie. I to mi tak pokazało, jak my z żoną byliśmy pochyleni przez 18 lat. Tak ta kobieta, 18 lat, kochani, próbując się wyprostować, wyjść na prostkę, jak się to potocznie mówi, nie mogliśmy. Dlaczego? Nie będę opowiadał mojego całego świadectwa, bo na pewno ten okres mojej niemocy, mojego przegrywania, pochylenia trwał wcześniej i o wiele lat więcej. Ale chwilą, kiedy założyłem rodzinę, kiedy miała być sielanka wspaniałego życia, małżeństwa, kochani, mój alkoholizm doprowadził do tego, że byliśmy na pozycji przegranej. Byliśmy na pozycji, kochani, przygnębiającej, powalonej. I człowiek przygnębiony, przygarbiony inaczej, kochani, traci swoje piękno. Przygarbienie też wskazuje na to, jaki balast życia niesimy, jaki balast grzechu niesimy, jakie jarzmo na swoich plecach niesimy i w bezradności nie umiemy się wyprostować. Kochani, dopiero sobie uświadomiłem te słowa Pana Jezusa, że ona miała ducha niemocy. I w pewnym okresie naszego życia małżeńskiego, a szczególnie w moim uzależnieniu, na naszej drodze wstąpił duch niemocy. Traciliśmy kontakt z rodziną, traciliśmy kontakty z ludźmi. Nie wspomnę już o Bogu.
Po prostu w tej niemocy, w tym pochyleniu, w tym przygarbieniu nie byliśmy w stanie nawet patrzeć w górę i wołać do Pana. Jest to straszne, kochani. Dzisiaj wiem, co przeżywała moja żona, co przeżywały moje dzieciaki przez 18 lat naszego pochylenia, naszego przygarbienia, naszej niemocy. Bo w naszym domu, we mnie był duch niemocy. Nie umieliśmy rozwiązać prostego, a zarazem jakże trudnego problemu. Tak jak ta kobieta, kochani. Ona na pewno chciałaby się wyprostować, ale po prostu nie mogła. Nie mogła, nie dość, że była osobą na pewno schorowaną, ale też, tak Słowo Boże mówi, posiada ducha niemocy, który nie pozwalał na to, aby ona mogła się wyprostować. I chwała Panu Jezusowi, że Jezus nie ma żadnych barier, że Jemu jest wszystko posłuszne. I choroba fizyczna, i choroba duchowa, i demony mu ustępują, i wszystkie niemoce wychodzą, kochani, na imię Jezus. Dzisiaj wiem, jak bardzo cierpiałem. Nie chcę opowiadać mojego bólu, ale w tej niemocy, kochani, nie umieć się wyprostować, wyjść na proste, żeby być wartościowym partnerem, wartościowym ojcem, sięgałem często po kieliszek. Upijałem się, bo myślałem, że znajdę ukojenie. Nigdy nie przywiązałem do siebie tego, jak musiała cierpieć moja żona, jak musiały cierpieć moje dzieci, widząc, że tato zarabia, mama zarabia, a nie umiemy się podnieść. Żona wtedy bardzo mało zarabiała i dzięki Bogu, że jeszcze ona ten dom trzymała. I to pochylenie tym uzależnieniem, tą chorobą, tym duchu niemocy byliśmy na pozycji przegranej, tak jak ta kobieta. Kochani, 18 lat. 18 lat niemocy nie tylko odciska piętno na tej kobiecie, która swoje piękno kobiety utraciła, która stała się w takiej sytuacji, jak już wspomniałem, że nie mogła być ani partnerem, ani nie mogła wielbić Boga, ani nie mogła mieć relacji ze swoją rodziną, ani z innymi ludźmi. To było udziałem moim, mojej rodziny. Ale kochani, zauważyłem, że w tej przypowieści, o której czytałem, coś pięknego się stało.
Ona miała pragnienie. Ona miała pragnienie być z ludźmi. Ona miała pragnienie iść do świątyni, bo słyszała, że Jezus miał w zwyczaju co sabat przychodzić do synagogi i nauczać, i mówić. I ludzie byli nim zachwyceni, ludzie nim byli zafascynowani. I ona też chciała zobaczyć, kto to jest taki, którym można się tak fascynować. Słyszała, że On jest w stanie uzdrawiać, że On jest w stanie wypędzać duchy niemocy. I ona, kochani, nie widząc nic w pozycji pochylonej, bo myślę, pochylenie to jest prawie w połowie pasa, idzie z pragnieniem i nadzieją, że może się coś w jej życiu wydarzyć. I kochani, to jest moje, że na pewno w tej synagodze było tyle ludzi, co dzisiaj, albo i więcej. I Jezus przemawia. Ale co jest najważniejsze? On dostrzegł ją, tą jedną, jedyną osobę, która była bez nadziei, która była pochylona, bez perspektyw do życia. Nawet go nie widziała, ale on widział jej ból, jej cierpienie i jej pragnienie. Dzisiaj chcę ci powiedzieć, że Jezus żyje. Wczoraj i dziś ten sam na wieki, On się nie zmienił. I On dzisiaj widzi, jak jesteś pochylony, jak jesteś przygarbiony. Może się wstydzisz tego położenia. Przypuszczam, że ona się wstydziła, ta kobieta przygarbiona swojej pozycji. Na pewno pragnęła może być partnerem w życiu kogoś, ale nie mogła. Może chciała mieć taką wspaniałą relację z rodziną, ale ta pozycja pochylenia tego ducha niemocy nie dała jej szansy. Ale Jezus jej nie przekreślił. Jezus ją dostrzegł i mówi: niewiasto, żebym nie przekręcił, muszę wrócić do przodu. Przywołał ją i rzekł: niewiasto, jesteś wolna. Jesteś wolna od swojej niemocy. Dlaczego mógł tak powiedzieć? Bo on widział, że ona przyszła się z nim spotkać. Myślę, że ty dzisiaj tak samo przyszłeś się spotkać z Jezusem Chrystusem.
I kochani, dostępuje wspaniałego uzdrowienia. Jezus kładzie na nią ręce i mówi: wyprostuj się. Ona się prostuje, z niej wychodzi duch niemocy. Dlaczego to przytacza? Kochani, 18 lat mojego małżeństwa zniszczonego, pochylonego, zdziadowanego, pełnego rozdarcia i bólu, niezrozumienia. Ani partner, ani ojciec, ani człowiek z jakąś pozycją, pseudopozycją, taka była. Bezradny, trafia na odwyk. Trafia na odwyk w Gorzycach, nie wstydzę się o tym mówić, za co chwała Bogu, że tam mnie los rzucił, chociaż byłem pełny buntu, nienawiści, pochylony, zgarbiony, pełny, obciążony grzechem, zniewolenia, a jeszcze chciałem udawać nie wiadomo kogo, pomimo że nie umiem się wyprostować. I tam, kochani, tam na takim spotkaniu, gdzie nie było perspektyw na życie, gdzie byłem przegrany, na przegranej sytuacji, przychodzi Jezus. Przychodzi Jezus w świadectwach braci i sióstr, którzy mówią, że On żyje, że On może zmienić moje życie, tak tu Boguś mówił, jak brat Janek mówił, że jeżeli moje serce będzie pragnące, to On w stanie jest mnie uzdrowić. A tu słyszę wszędzie, też już to padło tu takie, jesteś nieuleczalnie chory. Bo alkoholizm dzisiaj w świecie, w medycynie jest nieuleczalnie chory. Mówią, że jesteś alkoholikiem do końca życia. Możesz tylko pewne brać wskazówki, może jakieś inne psychotropy, ale antykol nic nie daje, ani wszywki nic nie dają. Prawda, Boguś? Nic nie daje. Człowiek pochylony umie się z tym uporać, bo lepiej to wyrwać. No, ale to tak na marginesie, ale to jest, kochani, straszne. To jest straszny ból. To jest straszny ból, to jest straszny duch w człowieku niemocy. Alkoholizm to jest duch niemocy. Kochani, wiecie, ile razy ja płakałem? Chciałem nie pić, chciałem przestać, a nie mogłem. Nie mogłem. I alkoholik, osoba uzależniona, czy ćpun, przepraszam, no narkoman inaczej, chce, ale nie może, musi.
I wiecie co, wielu z nas, którzy doświadczyliśmy choroby alkoholowej czy narkotykowej, ile razy mieliśmy świadomość, że to jest niedobre, ale to pochylenie, ten duch niemocy jest mocniejszy w nas i sięgaliśmy po te używki, raniąc siebie i raniąc najbliższych. I tam wśród tych pacjentów, nie wiem ile wtedy było, nie liczyłem, Jezus mnie dojrzał. Jezus Chrystus mnie dojrzał, pomimo że byłem prawie niedowiarkiem. Ale byłem tam, bo poszłem właśnie, nie żebym na odwyku, ale tam było takie spotkanie, gdzie zapraszali bracia wierzący, którzy już szli z Jezusem Chrystusem. Przyjdź, posłuchaj, mamy dobrą nowinę dla ciebie. Jezus cię kocha. Jezus może zmienić twoje życie. Ta niewiasta też to słyszała. I w niej to pragnienie się uczyniło i ona poszła na to spotkanie. I ja wtedy też poszłem na to spotkanie. Chwała niech będzie Bogu i Panu Jezusowi Chrystusowi, że On przez te świadectwa, tak Boguś mówi, ja nie pobielam tego. Oni mówili o mnie, oni mówili o moim grzechu, oni mówili o moich podłościach, o mojej beznadziei, o moim duchu niemocy, który był we mnie. I tak ta niewiasta. Usłyszałem, kto chce być wolny, kto chce być uzdrowiony. Jezus powiedział, chodź. Chodź, ja cię uzdrowię. I wyszedłem do modlitwy. Oddałem mu swoje życie. I powiem wam, że wyprostował mnie Pan Jezus Chrystus. Wychodząc z modlitwy, nie szedłem, co będzie, jak będzie, bo ja to wiedziałem, jak będzie. Bo wiem, jakie konsekwencje dziadostwa narobiłem. Ale wychodziłem już bez ducha niemocy, ale wychodziłem z Duchem Chrystusowym. Wychodziłem w radości, w pełności, że jestem zbawiony i jestem wolny. I mogłem powiedzieć, alleluja, dziękuję Ci Jezu, jestem wolny. Wtedy się nikt mnie nie zapytał, czy ja już się kiedyś napiję, czy jestem wolny, ale cieszyli się. Wtedy nie rozumiałem, dlaczego ci bracia, siostry się cieszą, ale dzisiaj wiem, bo oni wiedzieli, że całe niebo się raduje, bo jeden grzesznik w Gorzycach się nawrócił.
Kochani, jeden grzesznik. Bym wam mówił świadectwa później, co Bóg do mnie mówił przez mój zawód i w ogóle. To po prostu mną trzepało, kochani, ale to Bóg mnie prostował. Bóg mnie z tej niemocy, z tego pochylenia mnie prostował. I kochani, przyszła nadzieja. Wyjeżdżałem z Gorzyc już jako inny człowiek. Jako człowiek wyprostowany, pełny nadziei, pełny wzmocnienia. Byłem innym człowiekiem. I kochani, coś prawda, tu czytamy, że Pan Jezus Chrystus położył na nią ręce, ona się wyprostowała i wielbiła Boga. Ja to same zrobiłem. Bóg mnie dotknął, ja się wyprostowałem i wielbiłem Boga. I wielbię Go już tyle czasu. Dziękuję Bogu, że dał mi już tyle lat przeżyć, że tyle lat mogę z Panem iść, ale nigdy nie mówię ile. Ważne dzisiaj, że dziś idę z Jezusem, że dziś staram się zrobić wszystko, aby Go nie zawieść, aby Go nie zawstydzić. Chociaż nie jestem idealnym człowiekiem, bo uchybiam. Ale kiedy otwieram moje oczy rano, to mówię: Panie, abym nie zgrzeszył dziś świadomie. Panie, abym coś nie zrobił, co Ci się nie podoba. Niektórzy mówią, że nie grzeszą. A ja ci powiem, kłamcą jesteś, bo tak Bóg mówi. Kto mówi, że nie grzeszy, kłamcą jest. Bo możesz nawet źle pomyśleć o współbracie, o przyjacielu, o człowieku, o pracodawcy. Grzeszysz. Dlatego, że już źle myślisz. A złe myśli to nie jest grzech? Ja mówię, jest grzech. Ale ja wiem, gdzie z tym mam iść. Idę właśnie do Pana. Idę, przepraszam Go, ale już jutro nie myślę też o Nim źle. Już nie myślę, już Go błogosławię. <laughs> Kochani. I Bóg nam wyprostował, kochani, życie. Dzisiaj jesteśmy szczęśliwym małżeństwem. Dzisiaj mogę powiedzieć, że żyjemy pod błogosławieństwem, a nie pod przekleństwem. Tak tu był na billboardzie napisane. Kładę dziś przed tobą życie lub śmierć. Wybierz przeto życie, abyś żył ty i twoja rodzina, twoje potomstwo. Dzisiaj jest to moja synowa. Wiem, że wnuczki oddały życie Jezusowi, że mój syn tu przyjedzie, który też już należy do Pana Jezusa Chrystusa. Też w nim Bóg robi swoje dzieło, ale to jest Jego dzieło, nie moje. Kochani, ja tam króciutkim moim przemyśleniem podzieliłem się, że jeżeli dzisiaj jesteś na pozycji przegranej, jeżeli jesteś dzisiaj powalony, przygarbiony, obciąża cię balast grzechu, Uzależnienie, jakiekolwiek by nie było. Dzisiaj Jezus tu jest. On patrzy na ciebie. I On chce dziś położyć na tobie ręce i powiedzieć ci: wyprostuj się. Wyprostuj się. Idź innym życiem. Ja cię chcę uzdrowić. Ja ci chcę to przebaczyć. Chcę cię uczynić dziś nowym człowiekiem. Abyś już stąd wyszedł inny. Tak jak ta niewiasta, która myślała, że już nie ma perspektyw dla niej, ona podniosła ręce i wielbiła Boga ze szczęścia, że jest wyprostowaną osobą. Dlaczego? Bo mogła mieć relację z Bogiem, bo mogła odbudować na nowo relację z rodziną, bo mogła na nowo odbudować relację z ludźmi. Nie bądź powalony. Przyjdź na środek. Oddaj cały balast, który cię przygniata, gdzie jesteś powalony, a Jezus to weźmie.